Cześć, witajcie. Będziemy dzisiaj otwierać niespodziankę tej paczki. Kto chce pierwszy zaczynać? Ja zaczynam, ja. Dobrze. Otwieraj sobie, Rochelle. No to dobra, będziemy książki chyba tam mogą być. A jak to się robi? Usiądę sobie. No dobra, patrzę się, co będzie w środku. Ale piękna paczka z abecadłem tego papieru. Ciii, jestem ciekawa, co tu będzie. O, coś tam wyskoczyło. O kurczę. Coś tam widzę. O, wybiorę. Czekaj. O, tak obiecałam. Patrz, co trafiłam w środku. No wyciągaj, śmiało. O, tak właśnie obiecałam, tak. No, trafiłam Garmadona. Co my tu mamy? Pierwszy raz my dostaliśmy książkę od firmy Amit. Nie uwierzycie, co my dostaliśmy prezent na Dzień Dziecka? Dobra, jeszcze nie wszystko. Musimy zobaczyć. Ostrzeżenie, małe części, grupa wyrobów, nazwa wyboru. Elementy wyprodukowano w Danii, na Węgrzech, Finach, Meksyku i Czechach. Nawet w Czechach jest blisko tej granicy niż w Słowacja. Poznaj najnowszą serię komiks ze świata Lego Ninjago. No, na YouTubie non-stop to oglądałam i non-stop mnie to rozwaliło. No świetnie. Musimy to złożyć, bo tu jest figurka. Resztę zaraz przyjdziemy się. Ona się tak prezentuje. Zaraz ją złożymy. 10 klocków 7+ do 100. Stęskniliśmy się za Amit. Ale to jest bardzo ciekawe. Lego Ninjago Garmadon. Dobra. Zaraz to złożymy. Okej, wyjęłam przez ten chiński plastik. Teraz musimy tutaj zrobić. To co złożymy. Dopiero spotkamy się po przerwie. No i proszę, figurka złożona. A ten plastik jest już niepotrzebny. Trzeba wyrzucić. No i zaraz do niego się przejrzymy. Okej. Patrzcie, co my tu mamy fajnego. Jak to położyć?
Może zacznę tak. O. Podoba mi się to, jak zrobili ten komiks. Czy nie jest śliski? Nie spodziewałam się tego, że tutaj pisze dla mojego taty, który mi podarował mój pierwszy zestaw Lego Triwang. Kiedyś to może zrecenzuję. Czekaj, na końcu jest instrukcja, ale i tak mi była niepotrzebna, bo my znamy, jak złożyć. Tak się właśnie prezentuje. No zobacz, wszystko w wersji polskiej i... Dobra, przechodzimy dalej teraz i teraz kto zaczyna? Teraz? O Jezu, spadła. Czekaj. Dobra, niech... A nie, tu położę. Teraz twoja kolej. No śmiało, nie bój się, Rochelle. Przepraszam. Co ja trafiłam? Dwa w jednym? Dostaliśmy? Patrzcie, dostaliśmy powrót Garmadona. A tu nie posiada figurki. Taką wylosowałam. Proszę Państwa. Gdzie to było kupione? Skupshop.pl. A w którym roku było wydane? Nie wiem jeszcze, no ale też mi się podoba. Muszę powąchać, czy ładnie pachnie. Jezus. Czekaj. To są same książki Lego Ninjago. Tak. No, ale ładne tło. Muszę zobaczyć, co tu prezentuje. W którym roku to było? Jest jakaś... O Jezus, no Maria! Spadł mi. Yeah! 2018, no wiem, że to nie nowe, ale może kiedyś porecenzujemy. Można sobie tu przeczytać. Tu jest Garmadon. No tutaj ją wąż ugryzł. Świetna nowina. No dobra, następne. Myślałam, że już będą wyprzedane. Teraz zostałaś jeszcze ty tylko. Ostatnia. A teraz ciekawe, co mi się teraz trafi mi się. O, to też jest książka Lego Ninjago. Dwa w jednym były. Inaczej to nie było. No co jest? Ciężka ta książka jest. Nie mogę wyjąć. Czy coś jest tu? Nie ma. Tak właśnie mi się to spodobało, że lubię tego Garmadona. Papier już wyrzucimy. Zabecawym, który prosto z pieca spadło.
No, proszę, taką wybrałam. I zobaczymy, w którym roku była wydana. Patrzcie, co tu mamy. Dobrze. O kurczę. To jest Harumi, dziennik Harumi. A Garmadon to jest takie logo. No co jest, no gacie mi spadły. W którym roku było wydane? Też 2018. No wiem, że nie nowe, no ale nie pamiętam, ile lat było. Chcę coś śmiesznego pokazać, co tu jest. Tutaj mamy jakieś szkice. A czekaj, coś tu było napisane. Ten dziennik należy księżniczki Harumi, czyli Ciszy. Ten dziennik należy do Ciszy. Tu mam... A może pokażę kiedyś innym razem. Ale to piękne. Tu jest Misako, Garmadon. A coś mnie najbardziej śmieszy, mnie najbardziej. O, biedny Garmadon został ukąszony przez tego węża, pożeracza światów czy snów. A tu? Co mu mamy? Chcę cię adoptować. Nie zawiodę cię. O, ale ładnie to wygląda. Tu są chyba rodzice. Tu Harumi. Dobra. Zaczniemy, że wygląda super. Ale co jest śmieszne? A to jest chyba, nie wiem, Darek? Tu jest Harumi. Ona tak wygląda. Ja to chyba widziałam już ten fragment. To chyba jest Omega czy Oni. A czekaj, jakieś powiadomienie było z Pinteresta. A dobra, później. Czekaj, jak on wyglądał? Czy to jest pierwszy mistrz Spinjitzu? To rzadko go widzimy na tych rysunkach. Jeśli oglądaliście odcinki czy filmy Lego Ninjago, bo ostatnio na TVN-ie leciał Lego Ninjago film, czyli Lego Ninjago Movie. O, tu jest Garmadon jako plakat Pokój Harumi. Maski Oni. Tu jest syn Lloyd. A nie, to już widzieliście. Tu są jakieś odznaki. Ultraviolet. Ale coś mnie to bawi. No zobacz, jakie to śliczne jest. O, Pixel! Tam jest Pixel. Mam taką figurkę. Trochę mi się tu gorąco mi się robi. O, patrzcie! Co napotkałam, jaki mały mistrz W. Jaki słodziak. Wtedy był mniejszy. Misako adoptuje małego mistrza W. A co jeszcze mogę zobaczyć śmiesznego? Tu jest też mistrz W.
A to jest ta... Zdobyliśmy ostatnią maskę. Muszę już pomału kończyć, bo nie starczy mi pamięć. A tu co, zobaczcie, to jest śmieszne. Rozejrzyj kurtynę rozdzielającą światy. Wołam cię, oni, połącz mnie z krainą umarłych. Wołam cię, panie o wielu imionach, wielki destruktorze, królu cieni, lordzie Garmadonie. No i tu jeszcze jest kwiatek na koniec. Ej, a czemu tu jest brudne? Co tu się stało? Ktoś tu ubrudził kawą? Nie, nie, to już chyba było. Już czas, już czas. Wszyscy pokłoniam się ciszy. No dobra, koniec. Zmuliło mnie to. Książki oceniam na 100%, na 10 na 10. Ojej, troszkę tu mi się pozagięło. Okej, bardzo mi się podobają mi się te książki. Czekaj, najpierw było to. Drugie było to. Czekaj, przesuniemy tą figurkę. Muszę już kończyć, bo mam jeszcze wiele czasu. I mam nadzieję, że się spodobało wam te książki. I oceniam to na 10 na 10. Na gwiazdki. No i niedługo już będą wakacje. I mam nadzieję, że jeszcze zrecenzujemy moich ulubionych części, jak się wam podobało, czy wam się podobało. No to papa, cześć, ciao!